Dzień dobry, z tej strony Adam Stanisław Czeczetkowicz z Polskiego Centrum Dialogu Narodowego oraz Komitetu Obywatelskiego Podlasie XXI wieku. Wraz z ekipą robimy patrol restauracji, baru Jarzębinka w Supraślu na Podlasiu. Sprawdzamy, czy dania, naszym zdaniem bardzo dobre, nie straciły jakości i co jakiś czas trzeba je patrolować, czyli sprawdzać. Tu mamy podpiwek własnej roboty. Babka ziemniaczana, podlaska z polewą z grzybami jakimiś, tutaj sałateczka i kartacze. Kartacze nie rozpływają się w ustach, po prostu są wspaniałe. Ja mówię, ja lubię jeść i znam się na jedzeniu. To jest bardzo dobre. Ja jestem w koszulce General Surgery z mini płyty Necrology. To była ulubiona kapela Sławka Seweniuka, czyli świętej pamięci Cjanka, perkusisty zespołu Dead Infection, w którym to zespole kiedyś grałem z nim. W każdym razie pozdrawiamy Was z Supraśla. PCDN 2023, grudzień.
Dobre?